Siemano wariaty, trochę mnie tutaj nie było, ale znowu mam wakacje. Czas trochę pokręcić, chociaż pogoda do tego specjalnie nie zachęca. Dzisiaj mam kilka spraw do załatwienia, więc możecie mi trochę potowarzyszyć. My już mamy kotka w domu, także mamy co robić. Ręce całe poharatane, ale próbujemy go nauczyć, żeby nie używał pazurów podczas zabawy. Kotek jest rozumny i wszystkie inne rzeczy dobrze rozumie. Wie, gdzie srać, wie, gdzie spać i wie, gdzie jeść. Lecę właśnie do rodziców wydrukować pewną kwestię. Zamówiłem sobie białe skoki Adidasy Adidasa, ale były trochę za duże. Także muszę wydrukować kartkę zwrotną, którą przykleję na paczkę i z powrotem do Zalando. W ogóle śmieszna kwestia, nie? Adidasy Adidasa. Pamiętam, jak kiedyś byłem na obozie w Pogorzelicy z moją mordeczką Czesiem i Rudym. I tam poznaliśmy trzech Niemców w naszym wieku. Mieliśmy tam chyba po 13, po 14 lat i oni mieli... Jeden rodzic był chyba Polakiem. U każdego z nich była ta sama kwestia i tam ich trochę uczyliśmy, trochę dyskutowaliśmy o języku polskim. I właśnie jak była kwestia Adidasów, no to oni trochę nie mogli zrozumieć, że to takie masło maślane w języku polskim. Adidasy, Adidasa. Z kolei ze znajomymi ze studiów mieliśmy dyskusję, tutaj w Norwegii, mieliśmy dyskusję o tym, czy kiedyś pewna marka tak zdominuje rynek, że będzie ta sama opcja co z pampersami, bo tutaj w Norwegii też na pieluchy mówi się pampersy. No i tak się zastanowiliśmy, kto tam może być prekursorem do czegoś takiego. Czy kiedyś na papierosy będziemy mówić Marlboro, no albo na przykład na piwo Heineken. No myślę, że w piwie to chyba nie za bardzo by się to powiodło, ale Malborasy, kto wie. <laughs> Cześć. Przezorny zawsze ubezpieczony, zapakowany. Biorę pakę w rękę i lecę do zaprzyjaźnionego sklepu po drugiej stronie ulicy nadać pakę na zwrot. Dobrze jest, zwrot nadany, lody kupione, zrobimy sobie mrożoną kawerkę. W ogóle śmieszna historia, bo w tamtym sklepie pracowałem chyba przez 5-6 lat, jeszcze zanim tutaj mieszkałem. No i jak już przyszedł odpowiedni moment, to kupiłem mieszkanie 50 metrów obok tego sklepu, także historia się zatacza. Piękne 5-6 lat niezależności materialnej od rodzicielów. Wtedy też był super okres jeszcze młodzieńczych lat, kiedy co 2-3 miesiące mogłem lecieć do Polski i korzystać z uroków bycia małolatem. Fajna sprawa mieszkać w takim miejscu, kiedy po wprowadzeniu zna się praktycznie wszystkich, którzy mieszkają w okolicy, cały element, no i trochę znajomych. Lecę do domu, robimy obiad, pijemy kawę, widzimy się wkrótce. Dobra, najwyższa pora, żeby zabawić się w małego chemika. Tutaj mam moje dwa nowe likwidy. Czas trochę dodać im energii, ale najpierw muszę wymienić też grzałkę. Stara grzałka leci do śmieci. Trochę łatwiej jest ze zwykłymi szlugami. Lecisz do sklepu, kupujesz pety, odpalasz i jarasz. Tutaj jednak trzeba trochę czasu poświęcić na renowację. Ok.
W ogóle to powiem wam szczerze, że jak kupiłem tego moda, to się okazało, że jest strasznie wytrzymały. Wcześniej już chyba udało mi się popsuć ze 3 e-fajki. Ten nawet dzisiaj mi spadł, jak wysiadałem z samochodu, no i nic się nie stało. Odpukać, ale działa. Teraz pytanie, czy chcemy jarać Vanilla Ice Cream with Kahula Cream Reduction and Cinnamon, czy
Blueberry. Blueberry. Blueberry.
Blueberry Champagne Bellini. Masz, kochanie, może jakąś wskazówkę?
Blueberry!
Co?
Blueberry!
Blueberry. No dobra, to dzisiaj lecimy szampańsko. Proszę zobaczyć. Każdy amator jarania papierosów powinien to wiedzieć. Jak zakładamy nową grzałkę, to musimy trochę to zwilgotnić, zwilżyć, nawilżyć.
Zwilżyć, kochanie.
O tak, proszę bardzo.
Namoczyć najlepiej powiedzieć.
Namoczyć, tak. Teraz na szczęście o tym pamiętałem, chociaż wiele razy była taka historia, że podczas przykręcania grzałki przycisnąłem niestety przycisk, przez co grzałka się zjarała. Nie jest to zbyt ekonomiczne rozwiązanie, ale na pewno jak chce się jebać biedę, no to na pewno. Teraz dajemy temu odpocząć, żeby to wszystko się zaprzyjaźniło już tutaj w środku. I dosłownie za 5-10 minut robimy testa, czy moje szczęście miało rację i blueberry nie zawiedzie, czy będziemy mieć nieszczęście i zawiedzie. Tak samo jak arbuzowy płyn, który nie dość, że palił grzałkę, to nie dał takich doznań, jakich oczekiwaliśmy. Do zobaczenia, wariaty, i chwalcie się tam w komentarzach, co dzisiaj mamy na grzałce, bo co ja mam na grzałce, już bardzo dobrze wiecie. Elo! Dobra. Najwyższa pora, żeby teraz przetestować, czy te blueberry... Z czym to było?
Champagne?
Czy blueberry champagne zda test i czy w końcu jakiś owocowy smak będzie w stanie zyskać moje serce.
Tak jak Ola.
Dokładnie. Leci próba numer 1.
Bardzo dobre. Rzeczywiście nie jest to typowa jagoda, czy jak ty to mówisz?
Borówka.
Borówka. Dobre ty, napiłbym się takiego szampana.
O, to ja też.
Siemanko wariaty. Słuchajcie, mam taki krótki komunikat. Od ostatniego miesiąca, albo coś koło tego, zwariowaliśmy na punkcie arbuzów. W sumie to ja zwariowałem. No i tak dzień w dzień dzielimy się połówką arbuza. Całym arbuzem czasami. Najpiękniejsza rzecz na świecie.
Kłamiesz!
Co?
No nie, że po pół.
A co?
Połówkę z półki jem. Znaczy no, że jemy pół arbuza razem.
No dzielimy się połówką arbuza.
A, no, tak, przepraszam.
No. Ale generalnie jak próbuję wszystkiego, co ma smak arbuza, co nie jest arbuzem, smakuje tragicznie. Także piona tam dla wszystkich wielbicieli arbuzów. Ja jestem jednym z nich.